Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Brytanię przeraża straszna prognoza Wangi na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, która się spełnia. Materiał z trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Brytyjska gazeta The Mirror poświęciła artykuł przepowiedniom słynnej bułgarskiej niewidomej wróżki Wangi na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. W artykule czytamy, że Wangelina Pandewa Gutrzerowa, która zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, wygłosiła kilka mrożących krew w żyłach przepowiedni na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, a teraz wygląda na to, że jej proroctwa zaczęły się spełniać. Mówimy o wizji niszczycielskich trzęsień ziemi, które nastąpią w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Brytyjscy dziennikarze uważają, że to, co wydarzyło się w Mjanmie, Tajlandii, Toga, pokazuje, że Baba Wanga miała rację. W związku z tym wyrazili oni zaniepokojenie innymi przepowiedniami Wangi dotyczącymi cudzysłów brutalnych wojen i cudzysłów globalnej apokalipsy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W materiale opisano w szczególności, jak Wanga przepowiedziała nową wojnę na kontynencie europejskim między tymi dwoma krajami w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, której konsekwencje będą cudzysłów odczuwalne na całym świecie. Jednocześnie publikacja wskazuje, że inny znany prognostyk, Michael Nostradamus, również przewidział, że cudzysłów ci z krajów Europy zostaną wciągnięci w cudzysłów okrutne wojny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nostradamus u-, uważał, że Wielka Brytania również będzie w to zaangażowana. Podkreślił również, że cudzysłów starożytna plaga będzie gorsza od wrogów. A więc oczywiście to może się wojna wybuchnąć nawet i w tym roku, tego nie wykluczam. A czy będzie w Polsce, to zależy od, po części od wyborów. Jeżeli ci wybiorą oczywiście demonów, Trzaskowskiego czy kogoś tam oczywiście podobnego, no to się wtedy przekonają, jak tu rakiety czy do czegoś dojdzie, że będą spadać. Trudno mi powiedzieć, jedynie też wróżę z fusów, a niekoniecznie się to musi wypełnić, mówię jasno. A to może być wtedy w efekcie domina, czyli oczywiście jedno drugie pociągnie. Jeżeli by był ktoś wartościowy Polak, no to raczej do pewnych czynności może nie dojść, to różnie. Autor Emma Gribowa. A więc to by było wszystko. Żegnam się i do zo.